Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Mi dziesięć kontra Oppo Reno trzy w Reno trójce. Snapdragon siedemset sześćdziesiąt pięć G, osiem giga ramu, tutaj Snapdragon osiemset sześćdziesiąt pięć, również osiem giga ramu, czyli jakby seria siódma, seria ósma Snapa. Sprawdzamy, porównajmy, jak telefony działają, który jest szybszy. Można się domyśleć, ale no może jakieś będą ciekawostki, zobaczymy. Nie robiłem tego jeszcze, sprawdzamy. Więc wyczyściłem telefony, wpiąłem do tej samej sieci Wi-Fi. Testujemy Allegro, Xiaomi, AliExpress, też Xiaomi, Ceneo, prawie tak samo, ale minimalnie szybciej Xiaomi, Galerię, Xiaomi, jedziemy dalej, H B O Go, H B O Go wygrywa, kto nam wygrywa? Widzieliście? Dobra, idziemy dalej. Ipla, Xiaomi, nie jestem z plusa i nie mam paszportu Polsatu. Jak dojadę kropka p l, Xiaomi, mapy, tak samo, player kropka p l, no prawie identycznie, O L X. Trzeba przyznać, że ten, ten sam procesor był, jeżeli dobrze pamiętam, w Mi dziesięć Lite, więc zobaczycie mniej więcej różnicę między Lite'em a dziesiątką Mi, powiedzmy, że w innym wykonaniu, ale na tych samych podzespołach. No i tutaj widać, że minimalnie szybciej Xiaomi Mi dziesięć, jakiś poproszek nam się tu trafił. Dobra, ale widzicie, że Mi dziesięć. No tu w Glovo troszkę jest to szybsze, nawet troszkę bardziej. Sklepy. No i falstart, patrzcie, ten nie, za, nie zabanglał. To to ubijemy ten sklep, zrobimy tak i jedziemy jeszcze raz sklepy. No i tak Xiaomi, Spotify. Tak samo Mi dziesięć, TapTalk, Mi dziesięć, TripAdvisor. Kto tu wygrywa? Też Mi dziesięć. Twitter, Mi dziesięć, Uber, też Mi dziesięć. Wykop, Mi dziesięć, YouTube. No, może nawet ten szybciej. No dobra, wiadomo, ten trochę szybszy. Różnica niewielka. Sprawdzamy RAM. Co będzie w ramie? Już w Oreno pierwsza aplikacja ubita, kolejna tak samo, Ceneo. Widzicie, w jednym jest, w drugim nie ma, czyli tam jest źle. Nie ma to źle. H B O Go widać tu podobnie. Podobna sytuacja. Mapy w końcu w obu. Player Oppo, Oppo ubity. Elik tak samo, widać, że Oppo nakładka kiepsko tym ramem zarządza. Patrzcie, osiem giga i wszystko po prostu leży, kwiczy i mówi uruchomię się ponownie, bo mi się kurde nie chce, no. No co to ma być? Jak to ma tak działać? Nie no. No, no. Twittery w końcu w obu. No. Ubery szybko zamówicie. Wykopy, jak widać, YouTube tu ponownie. No nie no, osiem giga to, to tu słabo. Słabo zarządzany ten RAM w Oppo. Do poprawki. Siadaj pała, jakby to powiedzieli. Dobra, sprawdźmy teraz gry. Jakby będzie z grami? Czy jakieś większe różnice wyjdą w przypadku ich odpalania? Lecimy. Asphalt dziewięć. Czy Mi, czy Oppo? Czekamy. Tu mogą być jakieś większe różnice. Tak, już Mi dziesięć odpaliło. Oppo jeszcze radośnie oczekiwało na uruchomienie gry. Asphalt osiem. Co tu z tego wyniknie? To samo. Dokładnie takie same rozegranie. Czyli Xiaomi szybsze, Oppo trochę wolniejsze. Temple Run dwa. No, tu jest praktycznie cała animacja do przodu. Patrzcie, tu się kończy, a tu się dopiero zaczyna. No to robi różnicę. Subway Surfers. Ten ma jakieś swoje tryby przyspieszenia gier, ale jak to działa? Widzicie, że nie działa. Dead Trigger dwa. Ale jest to w automacie, a ja fony testuję w automacie, więc nie wyłączam takich rzeczy. No i tu też Dead Trigger dwa szybciej jest w mi dziesięć. Asphalt Extreme. Dobra, tu nie dotknąłem, dałem fory Oppo. Widzieliście, ile mniej więcej tego forów było i czy to w ogóle, <laughs> no prawie, że nadgonił. Więc i tak by było szybciej, no to nie ma co tego powtarzać. Każdy sobie rozsądnie to zinterpretuje. Unkilled. I co w tej sytuacji? Gra dość wymagająca, długo się zawsze uruchamia, ale Mi dziesięć stanęło na wysokości zadania. Bardzo ładnie i szybko odpaliło nam tą grę. Dobra. P U B G Mobile. No i tu zwycięzcą jest, zaraz się dowiemy kto. Czy Mi, czy Oppo.
No dobra, czekamy, czekamy i jesteśmy w Xiaomi. Możemy... A już bym sobie słowo powiedział, ale monetyzacja by sobie poszła, no. Możemy sobie cisnąć. Dobra. Tak wyglądało to porównanie. No więc jeszcze co byśmy sobie sprawdzili, czy w ramie wszystko jest. Dobra, na razie asfalty dziewiąte siedzą. Chociaż tu się no, tak dziwnie siedzi zawsze w tym ramie. Czasami odpalisz go i się restartuje, czasami zostanie. Czasami jakby tylko odpalony widzisz, że działa, a po chwili się coś tam przeładowuje. No na razie z ramem w grach jest bardzo dobrze. Nawet tutaj, o, uwalone coś, a w Oppo było. No proszę. Tu Oppo dało radę. Nie, nie tędy. Unkilled. Chyba w ogóle Oppo wygra tą jedną odpaloną grą. Ten test. No nie, bo P U B G uwaliło, więc w sumie remisowo. Więc tak to wygląda z tym ramem. No wiadomo, Mi dziesięć troszkę szybsze, ale widzicie mniej więcej, jaka będzie, może być zbliżona różnica, gdybyście się zastanawiali nad Mi dziesięć Lite, którego już niestety nie mam, a fajnie było je porównać, ale myślę, że już to się nie uda. No ale te same podzespoły są w tym Oppo, więc Reno trójce, więc może być podobnie. Dobra, tak wygląda porównanie, chociaż nie, Mi dziesięć Lite ma dwa giga ramu mniej, więc z tym ramem może być inaczej. Ale tak mniej więcej wygląda porównanie tych dwóch smartfonów, odnośnie jednego i drugiego. Macie tutaj playlisty, możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami. Tu wiecie, co tam trzeba, dzwonek, subskrypcja, komentarz i łapka w górę. No, standard. Dobra, no i jeszcze na dole oczywiście linki do społeczności, Patronite, wszystkie inne tego typu rzeczy. Tyle, tyle odnośnie tych dwóch smartfonów. Oppo Reno trójka, Xiaomi Mi dziesięć. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!